Jerzy Nałęcz. Trójkąt Bafometa. Dziennik Łódzki numer 69 z 9 marca 1932 roku. Obawiał się, że posiadam kompromitujące go dowody, przerwał Wirga. W biurku znalazłem pamiętnik, rozpocząłem go czytać, gdy wtem zatelefonowała... Umilkł nagle i spojrzał nieporadnie na siedzącą obok niego Anię. Beltisiówna wyczuła, co się dzieje w duszy jej ukochanego. Powiedziała więc z wielką pobłażliwością w głosie: Panie Andrzeju, wiem, że ta panna Kieszkowska była pańską narzeczoną. Oczyma podziękował Grącki Ani i ciągnął dalej. Więc zatelefonowała Kieszkowska, której oświadczyłem, iż znalazłem twój pamiętnik. Zainteresowała się nim ogromnie i wyraziła chęć przyjścia do mnie, aby wspólnie go przeczytać, polecając mi kupić natychmiast jej ulubionych łakoci. Wyszedłem z mieszkania, a powracając spotkałem ją przed domem. Za chwilę nadszedł markiz, przepraszam, inspektor Chemineuse, i pierwszy wziął do ręki pamiętnik. Umilkł nagle, a po chwili zawołał: Rozumiem. No, podchwycił Wirga. Pamiętnik zawierał szereg danych kompromitujących Barwiczka, mówił zwolna. Nie powinien więc był się dostać w ręce Kieszkowskiej. To też inspektor zabrał część kartek, gdzie była mowa o herszcie Trójkąta. Dobrze, rzekł Wirga. Umiesz logicznie rozumować, a to grunt w zawodzie detektywa. Przepraszam, zaprotestowała gorąco Ania. Nigdy się na to nie zgodzę, aby pan Andrzej pracował w tak niebezpiecznym zawodzie. Żartowałem, panno Aniu, odparł Wirga i po krótkim namyśle mówił. Otóż przy pomocy kochanego inspektora, który daleko więcej wiedział o Trójkącie aniżeli ja, zostałem dozorcą nocnym na cmentarzu na Dołach. Nikt nie przypuszczał, że pod postacią Grzędelskiego kryje się Leszek Wirga. Trójkąt był pewien, iż nie żyje, a Skopień nikomu nie miał zamiaru opowiadać o zniknięciu nieboszczyka z mieszkania swej kochanki, wszak nie leżało to w jego interesie. Na wspomnienie Staśki Wirga westchnął cicho i powiedział jakby do siebie: szkoda dziewczyny, zginęła, ocalając mi życie.
O kim pan mówi? Zaciekawił się naczelnik urzędu śledczego. Ale Wirga, zajęty swoimi myślami, nie dosłyszał pytania i powrócił do poprzedniego tematu. Trójkąt, a raczej przywódcy szajki, bo było ich dwóch, Grabiec i Barwiczek, opowiadał dalej. Pozbywszy się, jak mniemali, najgroźniejszego przeciwnika, za jakiego mnie uważali, gdyż o inspektorze Chemineuse nie wiedzieli, postanowili podzielić się majątkiem pozostałym po Wolnerze. Trudna to jednak była sprawa. Generalnym dyrektorem był Olszański, który nie zezwoliłby na żadne machinacje Grabca w stosunku do Stowarzyszenia Intelekt, które było de jure właścicielem fabryki pod firmą Karol Wolner. Należało więc pozbyć się niewygodnego dyrektora. Można było po prostu zwolnić go z zajmowanego stanowiska, ale wówczas trzeba by było wypłacić mu odszkodowanie w wysokości 50 000 dolarów, to raz. A po drugie jeszcze jedną okoliczność mieli zbrodniarze na uwadze. Jak już mówiłem, wtajemniczyłem Barwiczka w treść listu dyrektora Olszańskiego, sądząc błędnie, iż działają wspólnie. Otóż w tym liście Olszański wspominał o swoich domysłach na temat śmierci Wolnera. Jakiego rodzaju były te domysły, Trójkąt nie wiedział. Rozumował jednak słusznie, iż z chwilą oddalenia dyrektora z fabryki przypuszczenia nabiorą wszelkich cech prawdopodobieństwa. Pozostała więc jedna droga – morderstwo. Ale i w tym wypadku klauzula testamentu Wolnera stanęła Trójkątowi na przeszkodzie. Wszak w razie śmierci Olszańskiego 50 000 dolarów zmuszeni byli wypłacić jego spadkobiercom, byli bowiem zbyt chciwi, aby pogodzić się tak znaczną stratą. To też testament Wolnera ocalił mu życie. Wreszcie w głowach ich zrodził się szatański plan. Niech Olszański sam podziękuje za posadę, a gdy później przydarzy mu się jakiś wypadek, wówczas już nie będzie obowiązywał ich testament. W myśl więc tego planu postanowiono wypłoszyć Olszańskiego z Łodzi. W tym też celu wysłano do willi Olszańskiego przy szosie pabianickiej kilku sprytnych łotrzyków, którzy w ciągu szeregu nocy wyczyniali w jego mieszkaniu niesamowite wprost hece. Nie dopięli jednak swego. Olszański wyprowadził się jedynie z zajmowanego dotychczas mieszkania i na tem koniec. Jednakże Trójkąt nie zaniechał swoich planów i w dalszym ciągu próbował wystraszyć dyrektora z jego nowego lokum przy szosie zgierskiej. Tymczasem ja, jako Grzędelski, objąłem służbę dozorcy nocnego na cmentarzu. Przedtem jednak wraz z inspektorem Chemineuse, który wykrył już miejsce schadzek satanistów, złożyliśmy im, chociaż nieproszeni, wizytę w ich siedzibie.
Śledząc na cmentarzu rzekomego upiora, natrafiłem w podziemiach jednego z grobowców na precyzyjnie zmontowaną fabrykę fałszywych banknotów. I teraz wiedziałem już dokładnie, w jakim celu ukazywała się zjawa. Fałszerze jednak omylili się w swoich rachubach. Sądzili bowiem, że upiór odstraszy ludzi od cmentarza, tymczasem stało się zgoła inaczej. Rzekomy duch na dołach wzbudził zrozumiałe zainteresowanie i ta sensacja, jaką sztucznie stworzyli, przyczyniła się do ich zguby. Przebywając w fabryce fałszywych banknotów, natknąłem się na ślady, które utwierdziły mnie w przekonaniu, że właśnie Trójkąt zajmował się fałszerstwem. Wiedziałem już, kto i gdzie podrabia dwudziestozłotówki. Należało jeszcze wyświetlić, w jaki sposób falsyfikaty przenikają z cmentarza do społeczeństwa, to znaczy kto zajmuje się kolportażem. Tej ostatniej sprawy nie zdołałem już dokładnie zbadać, ale jestem pewien, że cała procedura odbywała się w następujący sposób, co uzgodniliśmy we dwóch z inspektorem Chemineuse. Fałszywe banknoty dostarczane były do tak zwanego klubu damy kierowej, gdzie uprawiano wysoce hazardową grę. W czasie gry posługiwano się sztonami, które następnie kasa wymieniała na pieniądze. Naturalnie, że temu lub innemu członkowi klubu zamiast dobrych dawano część fałszywych pieniędzy. Przy obdzielaniu gości falsyfikatami zachowywano jednak pewną regułę. Mianowicie fałszywe banknoty otrzymywały osoby, które z tytułu swojego stanowiska czy też majątku znane były w całym mieście. Sprytnie to było obmyślone, gdyż żadna z tych osób w obawie przed skandalem nie przyznałaby się, iż ma cośkolwiek z klubem damy kierowej wspólnego. Wracając z podziemi grobowca, ku swemu wielkiemu przerażeniu wyjście zastałem zamknięte. Nie straciłem jednak nadziei wydostania się na powierzchnię ziemi. Poprzedniej nocy widziałem jakąś kobietę, która, jak teraz zrozumiałem, skryła się w grobowcu i na pewno wyszła z podziemi innym wyjściem w obawie przed spotkaniem ze mną. Postanowiłem więc i ja pójść w jej ślady. Poza fabryką fałszywych banknotów ciągnęło się wąskie i niskie przejście. Ruszyłem więc śmiało naprzód. Droga z każdą chwilą stawała się coraz to trudniejsza i miejscami musiałem się formalnie czołgać. Wreszcie natrafiłem na strome schódki, po których wdrapałem się do góry. Dalszy ciąg nastąpi.